Siema, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj w taki nietypowy sposób, ponieważ na konsoli, no ale nagrody za Division Rivals. I nie bierzemy tutaj końców, nie bierzemy tutaj paczek wymiennych, tylko bierzemy paczki niewymienne. Są tutaj dwie paczki za pięćdziesiąt tysięcy, dwie paczki za trzydzieści pięć tysięcy i cztery paczki za piętnaście tysięcy, więc no dla mnie to jest kozak, tak? Za zamiast sześćdziesięciu tysięcy pierwsza ranga. A więc tutaj niby trzy paczki, ale to wiadomo, to jest taki bug. Z tych paczek może chociaż jeden osiem cztery. W ogóle mam takie wymagania, że jeden walkout, może jakieś osiem, pięć. No w pierwszej paczce jest tylko Murillo. Z góry przepraszam Was za mój... A, to tak, przecież to są niewymienne. To kompletnie o tym zapomniałem. Więc wszystko do klubu. Są dwie kondycje, więc naprawdę dobrze. Kolejna paczka, bez walkoutu, ale może z ekranami. Nie ma również ekranów, nie ma nawet karty świecącej, więc może przez to będzie jakaś fajna zmiana pozycji. Jest z S P O na S N, czyli karta warta około pewnie z trzy, trzy i pół tysiąca. Kolejna duża złota paczka premium. Bez walkoutu, z ekranami, więc jest dobrze, więc ja się bardzo cieszę. Jest to Macedonia, więc najgorszy, najgorsze ekrany. Skorupski, oprócz tego kompletne nic. Są chociaż dwie kondycje zespołowe. Wszystko zabieramy do klubu. Duża złota paczka premium przed nami. Bez walkoutu, ale też bez ekranów, więc pomijamy. Jest tutaj Tierney. Ok. Niestety tutaj niewymienne. Wszystko na Quixel. I przechodzimy do już tych lepszych paczek, w których chcę minimum jeden walkout. I to by było już naprawdę całkiem fajnie. W pierwszej są ekrany, ale nie ma walkoutu. I w pierwszej paczce jest tu Shinji Kagawa. Więc dwa najgorsze ekrany już za nami. Jest do tego jeszcze Gerard Moreno z S N na S P O, więc kolejna fenomenalna zmiana pozycji. Jeszcze Do tego kolejna mega paczka. Nie gadajcie, że tu nie będzie ani jednego walkoutu. Nie ma kolejny raz walkoutu. To jest po prostu śmieszne, ale są ekrany, jest tutaj Belgia, S P D i to jest Witsel, więc jestem bardzo zadowolony, gdyż jest to pewnie jeden z najlepszych ekranów. Witsel, do tego jeszcze piątek, trzy kondycje, a jednak jeszcze... W... No tak, już mamy już go niewymiennego, więc wszystko do klubu tego oto jegomościa na Quicksell. I dwie najlepsze paczki. Zamknę sobie teraz oczy, żeby nie widzieć, żeby tylko słyszeć, czy są ekrany. Są, jest, jest inform. Jest inform, więc jest fenomenalnie jak dla mnie. I jest to Ljajić, tak? Ljajić, dokładnie tak, osiem trzy. Więc najgorzej absolutnie nie jest. Joao Cancelo tutaj przyda się na pewno do jakiejś S B C. Tutaj kolejna niewymienna karta. Niestety musi iść na Quicksell. I ostatnia paczka takich kart. Ja nie widzę teraz, zasłoniłem sobie padem, czy jest walkout. Nie widzę tego. Nie ma ekranu, więc to jest jakaś tragedia. Więc w tym pack openingu nie było ani jednej, ani jednego walkoutu. Czy się opłacało? Czy ja wiem? Na pewno, albo w sumie na razie jeszcze jego nie quickselluję. Eee, czy się opłacało? Nie wiem, ale na pewno mogę Wam tutaj już pokazać od razu moje wzmocnienie. Eee, czyli to będzie na pewno Thibaut Courtois. Zobaczymy, czy już e, trochę sceny zmalał. Poszedł sceny. Ale myślę, że jak wyjdą nagrody za Division Rivals, za dwadzieścia minut wtedy on stanie jeszcze bardziej i kupię do tego duetu jeszcze Sergio Ramosa. Więc to by było na tyle. Jak widzieliście, i był inform, były ekrany, była karta osiem pięć, były karty osiem trzy. Dużo bardzo kart yy, jednorazowych, które się przydadzą w S B C, więc myślę, że pack opening nie aż taki tragiczny. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie i cześć!